Siemaneczko.
Siemaneczko.
Siema.
Siema!
Siema.
Tak, to będzie seria filmów, które nagramy naraz, nie? I tu wszystkie produkty mam w plecaku. I...
Jak coś, nie będziemy się przebierać do każdego filmu.
<laughs> Dokładnie, tak.
<laughs>
W tych samych ubraniach.
Tak.
Tak, i my to podzielimy na kilka filmów. Z całą zawartość tego plecaka. Tam jest chyba 6 czy 7 produktów. No i...
Ciekawych produktów.
No tak. No i jesteśmy tutaj praktycznie całą ekipą z Polski. I to są ostatnie nagrania póki co, także no miło się z wami współpracowało.
Ale się skończyło.
<laughs> No.
Chodź tu podjeżdża.
Więc zaczynamy. I zaczniemy. Oto są osobno.
O, jesteśmy w kadrze ładnie.
Dobrze, kolejna rzecz z plecaka. Proszę. Jest to słony chips. Najbardziej słony czy coś w tym stylu.
Znaczy, może to nie jestem z hot chipsa, bo porąbałem troszkę ze zamówienia, ale myślę, że też będzie słony.
Mhm. Tak, i to też jest, czy był w miarę znany challenge. I mnie ciekawi, czy to jest serio takie słone i co w tym jest. No raczej...
Energia jest.
<laughs> Nie no, raczej to jest tak, że to jest chyba sama sól. Ale w sumie czy jest coś słońszego od soli? To może jest tak samo, jakbyś łyżeczkę soli zjadł.
No to mam nadzieję, bo już takie jadłem łyżeczki nawet po dwie soli normalnie.
Czy jest coś innego słonego niż sól?
Muszę...
Chyba nie. Wiem, że jest jakaś mieszanka przypraw, taki zamiennik. Tak jak z cukrem macie... <sighs> Jak to się nazywało ten zamiennik cukru? Pamiętacie?
Kurde.
Nie.
To co ty kupowałeś?
Jak to się nazywało? Czemu?
To co ty kupowałeś?
A, nie problem. A dobra, nieważne.
Eternic?
<laughs> Nie, nie.
Nie.
Najwyżej dam nazwę, bo zapomniałem tego.
Nie, ja też nie pamiętam.
To tak, najpierw otworzymy te trumienki.
O, ciekawe, czy będzie tatuaż. O, ja to uwielbiam.
Coś mi to się nie chce otworzyć.
Kurwa. A, bo to jest plomba gwarancyjna.
O.
Po prostu plomba.
Jest tutaj w środku salt chips oraz jakaś rękawiczka. Ale szczerze, tandetna ona jest. To jest folia. Nawet jej nie będę ubierał w sumie, bo to jest tylko słone.
Ale nie ma tatuaża nic.
Nie ma.
A ja to założę, bo...
Ale w ostrym chipsie to była chociaż normalna rękawiczka. To jest taka foliowa.
No, takie...
Czekaj, może troszkę kamerę dam do góry. O.
Dobrze. Rękawiczka jest, wiadomo, gorsza. Ale co najważniejsze?
Jaka ciasna. O Boże.
Ubierasz to?
Tak, w tym się nie da ruszać ręką.
A to jest foliowe takie. To...
Ale w tym się nie da ruszać nawet ręką zbytnio.
Po co? To nie jest ostre. Z ostrym to rozumiem, bo później dostanie ci się to do oka czy coś, to... Nieważne.
Ale nie...
Dobra, taka saszetka.
O, moje już jest trochę otwarte.
Kurde, moja nie. A bo ty ją otworzyłeś może.
A może.
A. O kurde, mój się chyba połamał. No, delikatnie się połamał.
Wygląda. Ciekawie.
Wygląda ładnie, patrzcie. Takie zielone. Coś pokaż do kamery. Tu jest kamera.
Pięknie. A.
No, ładnie wygląda. Pachnie zajebiście. Jest taki, w porównaniu do tego ostrego, to to jest takie jakby ciasto jak takie Cheetosy, takie grube, a nie taki Doritos. Spróbujemy.
Będę wymiotował.
Co to wypluliście?
Ja pierdolę. Jedziesz.
Ale, o ja pierdolę.
Kurwa. Dajcie mi jakieś
Ale słone gówno.
W plecaku masz worek.
Takie
Mirka.
kurwa, pluje się po tym takim zielonym gównem.
O! <laughs> Tak, kurwa.
To jest strasznie słone, ale to nie jest tylko smak soli. To jakieś tak chwilę coś kwaskowego było, a jak się to już przegryzło, to takie kurwa jakbyście czystą sól wpierdalali z jakimś dodatkiem. To niedobre jest. Nie polecam tego.
Nie.
Nawet tego szkoda przełykać. To, co zostało w buzi, w ślinie się rozpuściło, trzeba było połknąć.
Ale ja to dalej czuję.
To niedobre jest, to już wolę ostre.
Ach.
Ostry chips był dobry. No to jest gówno.
Kurde. Nie, to jest jakiś po terminie czy co, bo to takie kurde dziwne.
Nie, to takie słone miało być.
Kurde.
Na początku to tak myślę sobie, kurwa, jest tam trochę jakby jakieś takie smaczki, jakbyś lekko kwaskowe było, słone, ale jak to już przegryziesz,
Ale on jest gruby strasznie.
tak gruby jest napchany tą solą, taką warstwą. Jak to przegryziesz, no to kurwa, macie wieliczkę w gębie. <laughs> To jest...
Ugh.
Nie no, ja się wymeldowuję, cześć.
Nie.
Cholera, mogłem nie pić wczoraj, naprawdę, kurwa, wiecie jak mnie kurwa, jestem wczoraj, że tak mnie kurwa jebło.
Jak tak pluliście, to aż taką kurwa niebieski.
Cysiu, powiedz coś. Czy zielone, nie? Cysiu, powiedz coś na koniec.
Słuchajcie, nie wydarło, to jest tragiczne, jestem wczorajszy trochę i... Mała imprezka była i wiecie, <laughs> jestem trochę wczorajszy i to mnie normalnie żołądek wydarło. Nie, nie, ja tego nie polecam, ja bym nigdy w życiu tego nie kupił.
Energy shot.
Pisało, że jest energia, ale chyba w odwrotną stronę to zadziałało, ale dzięki, było dobre.